Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy przyniesiono do niego dzieci, żeby nałożył na nie ręce i modlił się. W starożytnym kościele błogosławiono dzieci i katechizowano dorosłych. A my robimy na odwrót. Błogosławimy dorosłych, a katechizujemy dzieci. Może warto bardzo poważnie się nad tym faktem zastanowić i wrócić do tej pierwotnej, mądrej, ewangelicznej formuły. To dorośli mają się nawracać przez słuchanie Ewangelii, a dzieci należy błogosławić i życie im chrześcijańskie pokazywać, żeby się tym życiem syciły, żeby tym życiem nasiąknęły, żeby tą Ewangelią e, pełną miłości i miłosierdzia e, uczyły się żyć w sposób najnaturalniejszy na świecie. Do zobaczenia jutro.